To są dwie zapowiedzi Bundesligi. Siemaneczko, już po raz ostatni. To są dwie zapowiedzi Bundesligi. Kolejka numer 22, 23. Najpierw kolejka 22 Borussia Mainz. Co powiedzieć o Borussii? Borussia jest w gazie. Wygrywają na razie wszystko. Mam nadzieję, że jak my tam pojedziemy na Signal Iduna Park 28 lutego, to przejedziemy się po Borussii. Mam nadzieję, że dobry sędzia będzie sędziował. Jeszcze jest czas. Na razie 22 kolejka Borussia Mainz. Mój typ wygrana Borussii. Bayer Leverkusen St. Pauli. Stawiam na Leverkusen. Eintracht Frankfurt Borussia Mönchengladbach. Eintracht Frankfurt ostatnio nie jest w dobrej formie. Tutaj typuję zwycięstwo Frankfurtu. Hamburg Union. Stawiam na Hamburg. Hoffenheim Freiburg. Stawiam na Hoffenheim. Werder Brema Bayern. Stawiam na Bayern. Stuttgart Köln. Stawiam na Stuttgart. Augsburg Heidenheim. Stawiam na Augsburg. Lipsk Wolfsburg. Stawiam na Lipsk. To była 22 kolejka. Kolejka 23 Mainz Hamburg. Stawiam na Mainz. Köln Hoffenheim. Stawiam na Hoffenheim. Bayern Frankfurt 21 luty o 15:30 stawiam na Bayern. Union Bayer Leverkusen stawiam na Union. Wolfsburg Augsburg stawiam na Augsburg. Lipsk Dortmund stawiam na Dortmund. Freiburg Gladbach stawiam na Freiburg. St. Pauli Brema stawiam na St. Pauli. Heidenheim Stuttgart stawiam na Stuttgart. To są moje zapowiedzi. I jeszcze jedną wrzucę już. Kolejka numer 24. Augsburg Köln stawiam na Augsburg. Gladbach Union stawiam na Union. Leverkusen Mainz stawiam na Bayer Leverkusen. Hoffenheim St. Pauli stawiam na Hoffenheim. Brema Heidenheim stawiam na Bremę. Borussia Bayern stawiam na Bayern. Stuttgart Wolfsburg postawię na VfB. Eintracht Frankfurt Freiburg stawiam na Freiburg. Hamburg Lipsk stawiam na Lipsk. I tu czwartego zaległy mecz Hamburg Leverkusen stawiam na Hamburg. To były moje zapowiedzi kolejki 22, 23, 24. Kolejkę 25. Zapowiem Wam, jak te mecze się rozegrają. Moi drodzy, mia san mia, dziękuję za dzisiaj. Po meczu następnych wrzucę Wam vlogi. Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek mam wolne, ale niedziela, poniedziałek będę chciał iść ekstra do pracy, jak mi znajdą zmiany.
Także dziękuję za dzisiaj. Subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować. Dzwoneczek do góry, żebyście byli na bieżąco. I czekamy na informacje Niemieckiego Związku Piłki Nożnej co do meczu Bayernu z Lipskiem. Czy ten mecz zostanie w tą środę rozegrany, czy zostanie przełożony o tydzień później, bo Bayern w tym miesiącu w Lidze Mistrzów nie gra. Nie musi grać. Także to się wszystko okaże. Na razie trzeba czekać na decyzję, jaką podejmą. Mam nadzieję, że dobrą podejmą. Bądźmy dobrej myśli. Zobaczymy, jak to się wszystko rozegra. Kończę na dzisiaj. Subskrybować, oceniać, lajkować, dzwoneczek do góry. Mia san mia. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Żółwik piąteczka. Mia san mia. Forza Allianz Arena. Bis zum Schluss. Mia san mia. Do usłyszenia. Pozdrowionka. Cześć. Miłego piłkarskiego tygodnia. Do końca tego roku lecimy po mistrza Niemiec z ostrego kopyta. I mam nadzieję, że wygramy jeszcze dużo meczy w tym sezonie. Mia san mia. Pozdrowionka. Miłego tygodnia piłkarskiego. Obstawiać, subskrybować. Dzwoneczek do góry. Proszę o komentarze. Proszę o subskrypcję. Puszczać to dalej w internet, w YouTube'a. Do usłyszenia. Cześć.